Dobrze, ale czy my jesteśmy już na wizji, bo tak nic nam nie mówi operator kamery.
Komentarzy nie widzę.
Ktoś już się włączył?
Nikt nie chce tutaj. Nikt nie zagląda. <laughs>
No właśnie.
O właśnie.
Wszyscy na grillu.
Wszyscy grillują. Czas jest bardzo luźny. Wszyscy wczasują gorąco.
Gorąco.
Jest okej, pisze Henio. Witam.
Tak.
Witam.
Słuchajcie, ale to jest tak. Pomimo tych pięknych okoliczności przyrody, w których się znajdujemy, czyli wakacji, lata, pięknego słońca i odpoczynku przy grillu, najprawdopodobniej będzie możliwość posłuchania, co mamy dzisiaj do powiedzenia na parę spraw bieżących. Tych, które nas nurtują, ale również tych, które Wam przyjdą do głowy. Co byście chcieli poruszyć i co... Dobry. Co Was interesuje?
Cześć, Olek.
Co Was interesuje?
Piszcie w komentarzach, jakie tematy mamy poruszyć w czasie rozmowy.
Ale czekaj, bo ludzie nie wiedzą. No właśnie, ludzie jeszcze raz, tak trzeba...
W czasie rozmowy, no to jest taka zapowiedź. Piszcie w komentarzach, jakie zapowiedź, no rozmowy na wieczór, live'a.
Ale zapowiedź czego? Mhm.
Właśnie.
I prosimy o propozycje w komentarzach
Propozycje tematów.
tematów, tak.
Tematów tego, co byście chcieli, żebyśmy poruszyli i co Was nurtuje, co się dzieje w przestrzeni gospodarczo-społeczno-politycznej i na co chcielibyście, żebyśmy usłyszeli jakby jakie jest nasze spojrzenie na różne rzeczy, które się dzieją. A dzieje się wiele, chociaż wydaje się, że sezon ogórkowy jest, a dzieje się bardzo dużo. W przyszłym roku są wybory i różni tutaj cwaniacy szykują się do tego i robią różnego typu numery ludziom nieświadome.
Próbują zbić kapitał.
Dobrze, to może to uporządkujemy, możemy...
A poza tym jest jeszcze jesień. Jest jeszcze jesień, która nas niejednym zaskoczy.
Czekaj, czekaj, czekaj. To, czy ja mogłabym tylko uporządkować rozmowę, więc, bo chcieliście powiedzieć na początku, to chyba tak nie, czy to wybrzmiało, drodzy Państwo, iż ten filmik, który teraz oglądacie, to jest taki zwiastun, zapowiedź tego, co wydarzy się za kilka godzin, tak? Na którą godzinę zapraszacie?
21.
Tak, 21.
Dobrze. Czyli już Państwo wiecie, o 21 live. Mike Kruk mówi, żeby porozmawiać o Ukrainie. <laughs>
Ale możemy porozmawiać o Ukrainie, Majku. Tylko, a tam się coś dzieje jeszcze? <laughs>
Nie, nic się, w zasadzie właśnie nic się nie dzieje z tym nowego.
No właśnie, bo w telewizji coś nic nie mówią. Dobrze, ten.
Wow. Ale tu Państwo jeszcze co będzie? Pani pisze o nowej pandemii i szprycy czwartej.
A, to właśnie Morawiecki jest, właśnie już zapowiedział. No to tak, to już wiem właśnie. O, no rzeczywiście.
No, to do tego się to
I jeszcze pytanie, to co doktor Rubas chyba bardzo żywiołowo reaguje. Czy jest możliwość stworzenia partii samych wolnych ludzi?
już mówi o...
Czekaj, ale nie odpowiadaj teraz, to potem poruszymy.
No właśnie, to zapraszamy.
Tak, do wieczorem porozmawiamy na ten temat.
Zapraszamy na wieczór o godzinie 21.
Zapisujemy te Tak, na te właśnie pytania odpowiemy, ustosunkujemy się, powiemy, jakie jest nasze spojrzenie, jakie moje, jakie Piotra, bo Piotr jeszcze wierzy w wybory, ja może mniej.
Tak.
Ale w jakiej formie Piotr to widzi, to wam opowie, bo ma bardzo dobrą wizję, aczkolwiek uważam, że nasi ludzie jeszcze do tej wizji nie doszli. <laughs> Dobra. I na koniec pokażmy.
No bo się Państwo pytają, w jakim mieście jesteście.
No, jesteśmy na Dolnym Śląsku, ukrywamy się. Nie, no, pokażmy.
Na południe od Wrocławia, w mieście Dzierżoniów.
Na południu Wrocławia, tak.
I tam jest apteka.
Tutaj. Tu jest apteka, tu.
Ciekawa. Nie, tam po drugiej stronie ulicy.
A, tam, <laughs> tu.
Jest apteka, której nazwa w tak zlewaczałych miastach jak Warszawa czy Kraków prawdopodobnie by została albo zniszczona przez jakieś bojówki, albo by została w ramach samocenzury zmieniona.
No.
Apteka pod Murzynem.
A musi być naprawdę właściciel o mocnym kręgosłupie moralnym. <laughs>
<laughs>
Psychicznie musi być silny.
Tradycyjna nazwa. Słowo murzyn nie jest w żaden sposób obraźliwe, tylko no, taka poprawność polityczna każe nam unikać tych słów, które no, w tradycyjnej polszczyźnie są zakorzenione, a które były stosowane jako określenie ludności czarnoskórej.
Tak.
Natomiast właśnie rasizmem jest ciągłe przypominanie o tym, że te osoby są czarnoskóre, a mówienie o nich czarni, tak?
Tak.
Moim zdaniem słowo murzyn jest bardziej neutralne.
No, ale jak się nie ma...
Także jeszcze lokalnie na prowincji jest tej normalności. To jest tylko taki przykład, taka egzemplifikacja tego, że na prowincji jest tej normalności więcej niż w takich miastach jak Warszawa, Poznań czy Kraków.
Tak.
Piotrze, ale chyba nie o murzynach tutaj przyjechałeś.
Nie, no
<laughs>
Dobrze, ale tak, pokaż, pokaż.
wiadomo. Ale pokaż.
No powiem, czy myślicie, że będzie A jest, okej, no. Proszę Państwa. Ale kurczę, nie wiem, czy myślisz, że...
Ale ktoś musiał być, że tutaj... Oczywiście, że nikt tutaj nie farbą nie oblewa tego, nie? Nie rzucają jajkami.
No. To by było... W Warszawce to by było szczucie na to i...
Tak, czekaj, bo mi się...
To jest takie właściwie główne miejsce, centralne miejsce miasta to.
No dobrze.
No jednak Dzierżoniów to nie Wrocław. Ani Warszawa, na szczęście.
Także piszcie tam w komentarzach pytania, co was nurtuje, porozmawiać o polityce, o gospodarce, o tym, o wolności, co to, i o tym, czy kto według was jest, że tak powiem, w tym środowisku antysystemowym wolnościowcem.
O zjednoczeniu.
Napiszcie, na kogo stawiacie, z kim warto się zjednoczyć.
Godnym zaufania. O tak.
<laughs> Czy wszyscy powinniśmy się zjednoczyć, jak to niektórzy mówią?
Czy mamy rozbijaczy, czy mamy zadaniowców?
Tak. To właśnie. Chętnie się ustosunkujemy do tego.
Tak.
A Państwo piszą, że tylko zimne piwko na upały, bo to chyba wygląda...
To nie jest piwko.
To jeszcze nie jest piwko, drodzy Państwo.
Lemoniada.
Jakiś fritz, nie wiem.
Jak ja uwielbiam te komentarze. Pan doktor ma wiedzę i kulturę osobistą.
No. Znaczy...
Każdy ma kulturę osobistą, no chyba
Tak, tylko jeszcze jaką ma. No właśnie. Jeszcze jaką pytanie.
no. No mieliśmy popis na niedawnych imprezach,
Znamy te.
O, czekaj, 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 jest bardzo fajne pytanie.
uroczystościach.
Czy będziecie na debacie przy kamerach z Marcinem Bustowskim i innymi?
O, też odpowiemy na to pytanie, właśnie.
Odpowiemy na to teraz, nie będziemy zdradzać, żeby nie tutaj nie zapeszać, ale powiemy o tym tak.
Tak. Tak. Powiemy o tym. Właśnie trzeba pamiętać. No dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze zadajecie te pytania.
Dokładnie.
Może się ustosunkujemy. Myślę, że już są szerokie tematy.
Tak.
Szerokie wody. Dobra, bo musimy się zbierać.
Także teraz, no dobra, szykujemy studio.
Musimy się naszykować, przypudrować.
O, Kasia Pochorecka, buziaki dla Was.
O, Kasię pozdrawiamy.
Kasiu, zaraz oddzwonimy. Przepraszamy, że za opóźnienie, ale...
Ale musieliśmy coś zjeść w końcu. Po trudnym, ciężkim
No.
A potem doktor Urbas jeszcze musiał na lody.
tygodniu. Tak.
Mhm.
O.
Dobra,
Dobra.
Dobrze.
dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jeszcze ending jest.